Drodzy i czcigodni bracia w kapłaństwie, wielebne siostry zakonne, drodzy siostry i bracia. Gdybyśmy dzisiaj mieli się udać na Forum Romanum w Rzymie, to znaleźlibyśmy w okolicach miejsca, które kiedyś nazywało się Pępkiem Świata. Niedaleko Łuku Sewera, winną latorośl i drzewko oliwne. Brakowałoby jeszcze pszenicy, by wskazać na te najbardziej tradycyjne, sięgające tysiącleci pożywienia ludzi krain śródziemnomorskich. I drzewko oliwne, i krzew latorośli zostały tam specjalnie umieszczone jako symbol tych ziem. Ale trzeba wiedzieć, że historia drzewka oliwnego, jego uprawy sięga czasów odległych, między 5000 a 6000 lat temu. I znane było już właśnie w Palestynie, starożytnej Grecji. Rozszerzało się na cały basen Morza Śródziemnego, które dla starożytnych Rzymian było Mare Nostrum, naszym morzem. Wiemy, że dzisiaj oliwkę uprawia się jeszcze poza Europą i Azją, także w Ameryce Północnej, Środkowej, Południowej, na wyspach Oceanu Indyjskiego. Niezbyt wysokie drzewko, sięgające najwyżej 12 metrów, ciągle zielone, o średnicy co najwyżej 50 centymetrów, ale potrafi istnieć i ponad 1000 lat. Nawet jeśli pień będzie tego drzewa ścięty, to z korzeni pojawią się nowe pędy, nowe gałązki, które będą tworzyły splot nowego drzewa. Niezwykłe to drzewo oliwne, tym bardziej, że z drugiej strony nie wymagające nadzwyczajnej pielęgnacji, może dzięki wspaniałemu systemowi korzennemu istnieć, żyć nawet w krainach półpustynnych, pośród kamieni i piasków.
Znane było to drzewo jako drzewo życiodajne, to znaczy jako to, które dawało dobre owoce nadające się bezpośrednio do jedzenia, ale bardziej znaczące było jako to, co poprzez swoje owoce daje jako życiodajny płyn. Olej zwany oliwą. Używana była do kosmetyki, do namaszczania ciał. Dzisiaj także jest jednym z elementów produkcji mydeł. Wzmacnia zwłaszcza starzejącą się skórę, ale także służy do namaszczania bardzo delikatnych ciał noworodków. A ponadto oliwa była materiałem dającym światło. Stąd lampki oliwne, ale także gorsze gatunki drewna oliwnego były używane jako materiał palny. Także było to doskonałe drewno, materiał do rzeźby. I stąd w świątyni jerozolimskiej, tej pierwszej, można było znaleźć różne przedmioty stolarskie wyrzeźbione czy powstałe na bazie drzewa oliwnego, a jeszcze bardziej słynne były niezwykłe wielkie cheruby zrobione właśnie z tego drzewa. To gdy chodzi o takie znaczenie użytkowe tego drzewa oliwnego, które nie straciło swego znaczenia aż po dzień dzisiejszy. Ale to drzewo miało także swoje bardzo głębokie odniesienie do życia religijnego Izraelitów, ale także chrześcijan, zachowując niezwykłe znaczenie symboliczne. W Biblii bowiem pojawia się ono wymieniane aż 138 razy, począwszy od pierwszej księgi Biblii, od Księgi Rodzaju, aż do księgi ostatniej, do Apokalipsy.
Kiedy Izraelici zdążali do ziemi obiecanej, to wśród rzeczy, które obiecywał im Pan Bóg jako czekające na nich dobrodziejstwo, były także drzewa oliwne. Czytamy bowiem w Księdze Powtórzonego Prawa: Pan Bóg Twój wprowadzi cię do ziemi pięknej, do ziemi pszenicy, jęczmienia, winorośli, drzewa figowego i granatowego, do ziemi oliwek, oliwy i miodu. Ale był to także symbol pokoju, symbol ustania Bożej kary i oznaczenie czasu pojednania z Bogiem. Kiedy bowiem ustępował już potop, wypuszczona przez Noego z arki gołębica przyniosła w dzióbku właśnie gałązkę oliwną na znak, że zalane dotąd drzewa zaczynają wydawać świeże gałązki, a niedługo już owoce, że wraca życie, ale przede wszystkim, że wraca pokój między ludźmi a Bogiem, pokój złamany przez nieprawości ludzkie. I tak bardzo, bardzo ten pokój dotknięty karą Bożą ze względu na to, że ludzie przestali być tym, kim być powinni, stworzonymi na Boży obraz i Boże podobieństwo. I stąd oliwa. Oliwa, która miała znaczenie nie tylko jako pożywienie dnia codziennego, ale nabrała znaczenia szczególnego wtedy, kiedy właśnie oliwą z oliwek namaszczano proroków, królów, kapłanów. Służyła także jako lekarstwo do namaszczenia chorych. Stąd w tej przypowieści o dobrym Samarytaninie słyszymy, że widząc tego biednego, leżącego na wpół żywego człowieka na ziemi, ów dobry Samarytanin podniósł go i jego ciało namaścił oliwą, by ulżyć jego cierpieniom.
Gałązkami oliwnymi naznaczano także głowy zwycięzców i bohaterów. Tak także uczczono bohaterską Judytę, która pokonała Holofernesa. I jeszcze jedno niezwykłe znaczenie. Właśnie dlatego, że drzewo oliwne trwa, ciągle się odradza. I wydaje się, dla kolejnych ludzkich pokoleń nie ma kresu życia. Było to drzewo pojmowane jako symbol długości życia, a nawet nieśmiertelności. Drzewo, które daje nadzieję na życie. Tak to jest ujęte w księdze Hioba. Drzewo ma jeszcze nadzieję, bo ścięte na nowo wyrasta, świeży pęd nie obumrze. I nawiązując właśnie do tej szczególnej żywotności drzewa oliwnego, chrześcijanie widzieli w nim symbol nieśmiertelności. Człowiek umiera, tak jak umiera drzewo, ale także wstanie do nowego życia, tak jak pojawią się ni stąd, ni zowąd nowe pędy wyrastające z korzeni tego drzewa. Nie dziwmy się zatem także i temu, że to niezwykłe drzewo, tak życiodajne, tak dające nadzieję, tak związane z Panem Bogiem, dającym pokój, przebaczenie i życie, że to drzewo także dało się zapisać jako pewien symbol w rzeczywistościach świata współczesnego. Mianowicie znalazło się ono w herbach Erytrei, widzimy je w godle Włoch, Armenii i Somalilandu, a także właśnie to drzewo oliwne jako symbol pokoju znajduje się na tak zwanej Wielkiej Pieczęci Stanów Zjednoczonych, która to pieczęć została użyta po raz pierwszy wtedy, kiedy się rodziły Stany Zjednoczone w roku 1782. I to godło istnieje po dzień dzisiejszy. Jeżeli mówimy w błogosławieństwie, niech Bóg obdarzy cię łaską pokoju, to Wyrażając te piękne, wspaniałe słowa, zwłaszcza tak znaczące teraz w okresie Adwentu, łączmy te słowa błogosławieństwa z drzewem oliwnym, z jego owocami, jego gałązkami, jego cudownym sokiem oliwnym, które daje nam życie i błogosławieństwo, a przez to nadzieję na życie dobre tutaj, a przede wszystkim na życie w wieczności. Amen.